Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, kim są ludzie stojący za największymi projektami w krypto? Bohaterowie, geniusze, a może mistrzowie manipulacji? Dziś pokażę Tobie dziesięć tajemniczych historii, które wyglądają jak scenariusze z thrillera. Co więcej, wszystkie z nich wydarzyły się naprawdę. Zaczniemy od Sama Bankmana-Frieda. Altruista czy wilk w owczej skórze? Sam był medialną gwiazdą, kiedy promował swoją giełdę wymiany kryptowalut, giełdę F T X. Młody, skromny w t-shircie i shortach. Często występował na scenach wielu konferencji i odważnie mówił o swojej wizji zdominowania rynku krypto przez jego platformę do wymiany kryptowalut. Przedstawiał się jako efektywny altruista, który zarabia, żeby pomagać innym. Ale to tylko fasada. Po konferencjach wracał do luksusowej willi na Bahamach, wartej kilkanaście milionów dolarów, kupionej oczywiście za pieniądze, które ludzie wpłacali na jego giełdę. Co ciekawe, jego rodzice to nie byle kto. Oboje są profesorami prawa na Uniwersytecie Stanforda. Gdy F T X upadło, zaginęło około osiem miliardów dolarów, oczywiście środków klientów. Bankman-Fried został skazany na dwadzieścia pięć lat więzienia i stał się symbolem, że najbardziej pokorni geniusze mogą ukrywać finansowe imperium zbudowane na piasku. Kolejną historią jest historia Brocka Pierce'a, czyli jednego z twórców Tethera. Brock zaczynał jako dziecięcy aktor w produkcjach Disneya, potem zniknął ze świata show biznesu i wrócił jako inwestor w krypto. Został jednym z założycieli Tethera, czyli największego stablecoina na świecie. U S D T to bramka pomiędzy tradycyjnymi finansami a światem krypto. Dając Brockowi jednego dolara, dostawałeś wirtualny odpowiednik, czyli U S D T, za którego następnie mogłeś kupić kryptowalutę. Rozwiązanie proste i genialne, ale przeszłość Brocka to lawina kontrowersji. Po pierwsze, sam Tether najprawdopodobniej miał być oszustwem, jednak projekt odniósł tak duży sukces, że przy pomocy innych osób został zalegalizowany. Nie wiem, czy wiesz, ale Tether przez lata nie miał pokrycia w dolarze. Dodatkowo śledztwa wykazały, że emisja U S D T często poprzedzała wzrosty bitcoina, co budziło pytania o manipulację rynkiem kryptowalut. Ponadto Brock miał przeszłość w szemranych projektach, a wiele źródeł mówi, że miał powiązania z osobami w kręgu Epsteina. Uczestniczył na jego imprezach i spotkaniach, także po jego wyroku. Co więcej, był zamieszany w startupy technologiczne oskarżone o wykorzystywanie młodocianych aktorów i działania na granicy prawa. Dziś Pierce lubi przedstawiać siebie jako wizjoner, oczywiście jest na wolności, kandydował na prezydenta U S A podczas wyborów w dwa tysiące dwudziestym roku. Kolejna historia to Alex Mashinsky, rycerz finansowej wolności, który okradał własnych klientów. Założyciel Celsius Network, platformy mającej uwolnić ludzi od banków. Działała jak agregator lokat. Wpłacając na nią swoje kryptowaluty, dostawałeś procent od ich zamrożenia na jakiś czas. Alex w mediach przedstawiał się jako wizjoner z Wall Street, który tym razem gra dla zwykłych ludzi, a nie dla banksterki. W praktyce, w wyniku kilku lat działalności, Maszyński zbudował klasyczną piramidę finansową. Kiedy projekt się załamał, czyli w bessie, kiedy ceny kryptowalut zaczęły spadać, setki tysięcy ludzi traciły oszczędności swojego życia. Największy absurd, jeszcze w przededniu bankructwa Alex wypłacił z platformy miliony dolarów dla siebie i swojej rodziny. Oczywiście został po tym wszystkim skazany na dwanaście lat więzienia, natomiast jego slogan Unbank Yourself pozostanie z nami na zawsze. Róża Ignatowa to historia królowej zniknięć. Pochodzi albo pochodziła z Bułgarii, miała doktorat z prawa, mówiła pięcioma językami, latała prywatnym odrzutowcem. Elegancka, inteligentna, przebiegła. W dwa tysiące szesnastym roku obiecywała, że jej projekt o nazwie OneCoin zastąpi Bitcoina, ale w rzeczywistości stworzyła największą piramidę finansową w historii krypto, oszukując przy tym ludzi na całym świecie na ponad cztery miliardy dolarów. W dwa tysiące siedemnastym roku zniknęła, nie ma jej do dziś. Niektórzy twierdzą, że została zamordowana przez wspólników, inni, że żyje w luksusie pod nową tożsamością. F B I oferuje za nią pięć milionów dolarów nagrody. Także jeżeli coś wiecie, może warto się zgłosić do F B I. Kolejna ciekawa historia, Roman Storm, programista z pralką. Roman był jednym z twórców Tornado Cash, narzędzia do mieszania kryptowalut. Ono zapewnia anonimowość i mikser krypto działa tak, że wysyłając do kogoś kryptowaluty, na początku one trafiają do wielkiego worka, tam są mieszane z kryptowalutami innych osób, innych użytkowników, którzy z tego worka teraz korzystają w danym momencie i potem z tego worka wychodzą kryptowaluty do odbiorcy, dlatego nie wiadomo do końca, kto pierwotnie był nadawcą tej transakcji. Roman twierdził, że chodzi o prywatność użytkowników, ale według władz U S A platforma służyła do prania pieniędzy, w tym dla grupy Lazarus z Korei Północnej. Władze uznały Tornado za gigantyczną pralnię, a Roman nosił t-shirty z grafiką pralki i traktował sprawę z humorem. Jego historia pokazuje, że cienka jest granica między wolnością a przestępstwem w świecie DeFi. Aktualnie przebywa poza aresztem dzięki kaucji dwóch milionów dolarów, natomiast proces jest w trakcie, jednak zapewne będzie ciągnąć się miesiącami, jednak Roman może zostać skazany nawet na czterdzieści pięć lat pozbawienia wolności. O pozbawieniu wolności wie coś następny aktor Ross Ulbricht, cyfrowy rewolucjonista czy dealer wszechczasów. Jest to założyciel Silkroad, czyli największego darknetowego rynku, gdzie za bitcoiny można było kupić wszystko. Narkotyki, fałszywe dokumenty, broń i tak dalej. Mimo nadzwyczajnie dobrych zabezpieczeń, które tworzył, tak naprawdę przez swoją nieuwagę został aresztowany pierwszego października dwa tysiące trzynastego roku. Jak to się stało? W wyniku długiego śledztwa Ross chyba poczuł się zbyt pewnie, bezkarnie i wpadł w ręce policji podczas surfowania w internecie w publicznej bibliotece Glen Park w San Francisco, ponieważ korzystał z publicznego Wi-Fi. Ulbricht wierzy w absolutną wolność jednostki rynków. Wolność kosztowała go podwójne dożywocie. Ciekawostką jest jednak, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku prezydent Trump ułaskawił Ulbrichta. Świat się oczywiście podzielił. Jedni uważają go za męczennika wolności, inni za niebezpiecznego anarchistę. Co uważacie wy? Dajcie znać w komentarzu. Natomiast teraz przeskakujemy do Turcji, gdzie Faruk Ozer otrzymał wyrok jedenastu tysięcy stu dziewięćdziesięciu sześciu lat więzienia za znikniętą giełdę. Tak, młody geniusz z Turcji założył Thodex, lokalna giełda kryptowalut. Cieszyła się ona dużym zainteresowaniem, ponieważ lira turecka to słaba waluta o wysokiej inflacji. W wyniku tego ludzie rozumieją utratę siły nabywczej pieniądza, a jedną z alternatyw dla obywateli Turcji są kryptowaluty. Faruk zyskał zaufanie setek tysięcy użytkowników, którzy wpłacali pieniądze na jego platformę, jednak następnie zniknął z dwoma miliardami dolarów. Nie przepadł jednak na zbyt długo. Chwilę później okazało się, że uciekł do Albanii. Został skazany na jedenaście tysięcy lat więzienia, prawdopodobnie najdłuższy wyrok w historii kryptowalut i przy okazji symbol upadku zaufania do ludzi. Następna osoba Nader Al-Naji, geniusz, który zmanipulował rynek, czyli twórca BitClout, platforma, gdzie można było handlować tokenami ludzi. Każdy influencer mógł stworzyć swojego coina, a użytkownicy inwestowali w jego renomę, czyli tak naprawdę w renomę celebrytów, ponieważ te tokeny często nie miały w ogóle jakiejś obietnicy. I Al-Naji zebrał dziesiątki milionów dolarów, żeby odpalić projekt, jednak mimo innowacyjnej idei wszystko się rozpadło. S E C, czyli amerykańska Komisja Giełd i Papierów Wartościowych, oskarżyła go o manipulację i oszustwa inwestycyjne, a sama idea handlu sławą okazała się etycznie wątpliwa i była taka od samego początku. Następny na naszej liście, czyli dziewiąty, jest Logan Paul, influencer, który zbudował krypto na kłamstwie. Popularny youtuber wypuścił projekt CryptoZoo, gra oparta na N F T, czyli tokenach unikatowych, gdzie hodowało się cyfrowe zwierzęta. Problem był taki, że po finansowaniu całej gry, uzbierania konkretnej kwoty, gra nigdy nie została uruchomiona. Okazało się, że projekt był tylko i wyłącznie obietnicą, a żadna z zapowiadanych funkcji nie została wdrożona, gdyż prace nad grą w ogóle się nie zaczęły. Konsekwencje to spadek tokena Z O do zera. Fani stracili przez to dziesiątki tysięcy dolarów. Logan Paul najpierw zamilkł, potem przeprosił, Potem znowu zamilkł. Dziś krypto to podręcznikowy przykład, jak sława na YouTubie bez odpowiedzialności może zniszczyć zaufanie do całej branży. Ostatnia historia na naszej dzisiejszej liście to historia Vitalika Buterina, twórcy Ethereum. Większość tylko z tego go kojarzy, natomiast musimy pamiętać, że jest to człowiek, który cofnął czas, cofnął blockchain. Dlaczego? W dwa tysiące szesnastym roku z sieci Ethereum skradziono trzy przecinek sześć miliona etherów. Vitalik podjął wtedy kontrowersyjną decyzję cofnąć czas, robimy hard fork i przywracamy blockchain do stanu z przeszłości. Jak to możliwe? Cofnął się do bloku, który miał miejsce kilkanaście dni wcześniej i ten blok, w którym była oszukańcza transakcja, uległ zniszczeniu, przez co transakcja ta została wymazana, unieważniona i blockchain Ethereum ruszył ponownie. Czy to była dobra decyzja? Zdania są podzielone. Vitalik dla jednych stał się bohaterem, bo uratował oszukaną w wyniku błędu kwotę. Błąd był oczywiście przez kod w Ethereum i ten kod oczywiście został zupdate'owany. Natomiast dla innych było to złamanie podstawowej zasady blockchaina, czyli niezmienności działania i zapisu łańcucha. To wydarzenie doprowadziło do podzielenia sieci Ethereum. Pozostało główne Ethereum, które działa do dzisiaj, i Ethereum Classic. Natomiast łańcuch Ethereum Classic jest tym, w którym nadal widnieje ta oszukańcza transakcja. Jeżeli porównamy dwie ceny tokenów, to Ethereum jest o wiele wyżej wyceniane niż Ethereum Classic. Mimo wszystko wydarzenie pozostawiło po sobie jedno ważne pytanie, czyli kto tak naprawdę rządzi decentralizacją i czy w ogóle coś takiego istnieje. W świecie kryptowalut za każdym wielkim projektem, jak widzimy, stoi człowiek, a każdy człowiek ma swoją historię. Dajcie znać, która z tych historii była dla Was najciekawsza, a zrobię o niej dłuższy, bardziej szczegółowy film, a może chcielibyście, żebym zrobił top dziesięć rynku kryptowalut, ale innej kategorii. Jeżeli macie pomysł, zostawcie go. Dzięki za dziś, trzymajcie się, cześć!